To ja spadający z maksymalnej wysokości, żeby zrobić watera. Czy mi się udało? Lecimy. Jest! Let's go! I właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy robić 10 najtrudniejszych wyzwań na Drop SMP. Jednak jeśli mi się nie uda, to dostaję bana na tym serwerze. Następnym challenge'em było wygranie pojedynku parkura z Zufim. Przeszedłem.
Spadłem. Ja spadłem.
Let's go! Wygrałem. Ale jeszcze przed tym zagramy w PUBG Mobile. Jest to jedna z najpopularniejszych darmowych gier typu Battle Royale z 50 milionami aktywnych graczy dziennie i łącznie ponad miliardem pobrań. Rywalizuj z innymi graczami i zobacz, kto przetrwa do końca. W PUBG Mobile możesz grać w trybie solo, duo, w drużynie lub jednym z 9 innych trybów gry, takich jak Mistrz Broni, Zręcznościówka, trening snajperski i drużynowy deathmatch. Sama gra współpracuje m.in. ze Spider-Man No Way Home, Baby Sharkiem, a nawet z markami takimi jak Lamborghini, Tesla, a nawet z celebrytami jak Blackpink, dzięki czemu są fajne skórki dla postaci i broni. Ta gra oferuje również 6 różnych map do wyboru dla graczy, takich jak NHL, Miramar i wiele więcej, a każda mapa ma różne funkcje. Na przykład Nusa to turystyczna wyspa w tropikach bogata w materiały. Wpadnij na wyspę miłości, aby cieszyć się romansem i walczyć o miłość lub bitwą w centrum nauki i odkryć jego nowoczesny design i zaawansowany technologiczny dach. Mapa jest mała w porównaniu do klasycznych map, a średni czas grania to 8 minut. Pobierz grę z linku w opisie i zobacz, jakie to fajne. Już trzecim challenge'em było pokonanie tym razem C-potworka w bołtach na lawie, a przez to, że kiedyś już to robiłem, to miałem troszeczkę łatwiej. Pierwszy idziesz?
Mogę ja pierwszy.
No dawaj, dawaj, lecisz.
Pierwszy raz to będę robił. O.
<laughs> Dobra, dawaj, no. No nie, no Cpotworek.
Ale jestem tylko upo, ja nie wiem, jak to zrobić, żeby to było tak, wiesz, tak plum, plum. <laughs>
Twoja max próba dwie łódki, nie?
No, bez kitu. A ty ile zrobisz najwięcej?
Zobaczmy, czy...
Bo chyba rekord to nie wiem, czy...
30 chyba 2.
32 chłop zrobił? Tyle?
Lecieć? Lecieć?
No, bo ty jesteś pewnie lepszy. Ja stary nie umiem w to w ogóle. Ja pierdzielę.
No mi się skończyły łódki, ale no fajne to jest, fajne to jest.
Ej, nice! A ty jesteś to giga dobry, Miqiuuu.
Jednak te challenge były bardzo proste w odróżnieniu od tych, co będą w dalszej części odcinka. A teraz przechodzimy do bardzo trudnego wyzwania, którym jest przejście tego oto labiryntu. I można by było pomyśleć, że jest on łatwy, jednak ma on bardzo dużo korytarzy, a ja na przejście go miałem zaledwie 5 minut, co było bardzo małym czasem. Dobra, Zufii, lecę.
Dawaj.
Dobra.
I tak ci się nie uda, ja w to wierzę, stary.
Dobra, 5 minut, ustawiony timer, lecę. Dobra, lecę tędy. Nie mogę, stary. Zaraz sobie stawiał klocki, że tu byłem. Tu jest ślepy zaułek.
To stary nie do zrobienia ten labirynt w 5 minut, no nie ma takiej opcji.
A ty próbowałeś go przechodzić?
Tak, no mi zajęło ponad 15 minut, żeby dojść na środek.
Jezu, minuta 37, nie, nie, 20 sekund, co nie, proszę.
Zdążyć, nie ma opcji. Nie ma opcji.
Koniec. Chcę zobaczyć, gdzie byłem, ej.
K, S?
O kurna.
I przez to, że nie udało mi się zrobić zadania, to tylko już dwóch wyzwań mogłem nie zaliczyć. Kolejny challenge był mega trudny, ponieważ musiałem uciec najlepszym graczom na dropie, a miałem na to 5 minut. Panowie, jesteście gotowi?
Tak.
Chłop się wypotował od razu, nie mogę.
Że paru. No falling dostał.
I właśnie w taki sposób udało mi się uciec moim łowcom. Jednak kolejne zadania były naprawdę o wiele cięższe. Jednak tego dowiecie się w drugiej części tego odcinka, który niedługo będzie na kanale. Więc zostaw suba i wyczekuj następnego filmu.